Dziś w Kurierze.
Co ty mi dasz? Niczego nie żałuj, kawałek dnia. Partnerem programu jest firma ProShooting.
Witamy w kolejnym wydaniu Kuriera Snookerowego. Na wiadomości zaprasza Grzegorz Biernacki. Ronnie O'Sullivan pobił kolejny rekord przy okazji turnieju Players Championship. Przenieśmy się do Preston, aby poznać więcej szczegółów.
Jestem w Preston, w hrabstwie Lancashire w północnej Anglii, a dokładniej w Guildhall. To właśnie tutaj został rozegrany bardzo prestiżowy turniej Players Championship dla 16 najlepszych zawodników. Walczyli oni o 125 tysięcy funtów dla zwycięzcy, a format meczów, lepszy z 11 frame'ów, zapewnił sprawiedliwe rozstrzygnięcia.
I faktycznie obyło się bez niespodzianek. Po raz 50. w swojej karierze do finału dotarł Ronnie O'Sullivan, a zmierzył się z mistrzem świata z 2010 roku Neilem Robertsonem. Do kontrowersyjnej sytuacji doszło w drugim frame'ie. Sędzia tego spotkania Terry Camilleri dwukrotnie nie potrafił precyzyjnie ustawić czarnej na swój punkt.
Game perfectly.
Dopiero po zwróceniu uwagi przez Ronniego bila za 7 punktów spoczęła prawidłowo w miejscu, z którego O'Sullivan mógł ją wbijać do lewej narożnej kieszeni.
Nobody can do that all the time, but he achieves it in patches.
Po całym zdarzeniu pięciokrotny mistrz świata powiedział sędziemu, że jest fatalny i że chłopaki z kuriera zniszczą go w kolejnym wydaniu.
That's why I checked it. Just play the shot, please.
Słuchaj, Terry, to jest czarna bila, a to jest punkt czarnej. Nie tutaj, nie tutaj, tylko tu. I teraz tak, stawiamy czarną dokładnie na punkcie. O tu.
Cała ta sytuacja nie przeszkodziła rakiecie w wygraniu kolejnych frame'ów. Po drugiej wbitej setce w tym meczu Ronnie zbliżył się do 1000 breaków 100-punktowych w karierze na jedną sztukę. Końcówki nie dało się lepiej wyreżyserować. Zdobywając swoją 10. partię, O'Sullivan popisał się totalnym czyszczeniem stołu.
This is it. <laughs> It's the storybook ending.
Wygrywając 10-4 sięgnął po swój 35. tytuł rankingowy oraz udało mu się przekroczyć magiczną barierę 1000 paczek w karierze.
Tego wieczoru byłbym w pełni szczęśliwy, gdyby nie przegrany z siedzącym obok mnie w loży VIP Damienem Hirstem zakład o butelkę dobrego londyńskiego ginu, że Ronnie nie zrobi tysięcznej setki w karierze. Redaktor Biernacki już do mnie pisze w sprawie zaginionych 37 funtów wydanych z firmowej kurierowej karty. Obecnie Ronnie O'Sullivan jest na ustach całego sportowego świata. Cieszmy się, że ta piękna i bogata kariera nadal trwa i że mamy okazję obserwować ją na żywo. Z Preston dla kuriera snookerowego Michael Philip Ebert.
Jak co roku Polski Związek Snookera organizuje również turnieje dla tych starszych snookerzystów. Mistrzostwa Polski w kategorii powyżej 40 lat odbyły się w tym roku w klubie 147 Break Zamieniecka.
Mistrzostwa Polski Masters to turniej przeznaczony dla zawodników i zawodniczek powyżej 40 roku życia. W tegorocznej edycji frekwencja dopisała, gdyż zagrało 45 osób. Najbardziej utytułowany w tej kategorii wiekowej Jarosław Kowalski awansował do finału, a dotarł do niego również Piotr Murat. 3 godziny 50 minut. Tyle trwał wycieńczający finałowy pojedynek. 3-0 prowadził już Lublinianin, ale Jarek był w stanie zagryźć zęby, zaczął grać skuteczniej i doprowadził do remisu 3-3 i kulminacji emocji w deciderze. Siódma partia przebiegła już pod dyktando Jarosława Kowalskiego. 46-latek wygrał i nie potrafił później dokładnie przypomnieć sobie, który to już tytuł w jego karierze w tej kategorii wiekowej. Jak sam mówi, prawdopodobnie piąty.
Ojejku, nie pamiętam, piąty albo szósty tytuł, tak mi się wydaje. Grałem <laughs> krytycznie słabo po prostu w tych trzech pierwszych frame'ach i wiedziałem, że chociaż jak zagram 1/3 tego, co grałem przez cały turniej, to to w zupełności wystarczy na to, żeby ten tytuł obronić. No i zresztą rzeczywiście tak się stało, no bo te cztery następne frame'y wcale nie były jakimiś dobrymi w wykonaniu moim, więc no wystarczyło wbijać po 20-30 punktów i to w zupełności mogło wystarczyć.
Kibice na sali bardzo mnie prosili, żeby tak dać szansę Jarkowi, żeby nie tak do zera. No i dałem jedną szansę i tak poszło później dalej.
W tym wydaniu Kuriera Snookerowego to już wszystko. Za uwagę dziękuję. Grzegorz Biernacki.